2,5 miesiąca i mówię, i tak żona nawet zostawił ona niedawno, nawet ostatnio.
Jeśli Bóg z nami, to przeciw nam. Bo inaczej trzeba się do... Jeśli ktoś z Państwa, tak jak mówię, historycy sztuki mówią, że nie wygląda dobrze. A historycy mówią dobrze, ale jest. Strop kasetonowy, polichromowany, w każdym kasetonie drewniana pozłacana rozeta. Pod stropem kolorowy szlaczek zwany fryzem, XVI-wieczne meble oraz XVI-wieczne obrazy włoskie. Pięć identycznych obrazów. W środku bogini Wiktoria, bogini zwycięstwa, która trzyma herb polski i herb. Jest my tą salę nazywamy poselską, tronową, bo stał kiedyś tutaj tron polskiego króla. Niestety żaden z tronów królów polskich nam się nie zachował. Ale turyści najczęściej pytają, dobra, gdzie macie tę głowę? Sala pod głowami. Opis tego stropu znaleźliśmy bardzo późno. Dzisiaj już wiemy, że powinny być to ośmioboczne kasetony i w każdym powinna być głowa. Powtórzony 16 razy, czyli musiała się bardzo podobać. To jest dla Małgorzaty Warneńskiej, infanty Niderlandów, gobelin zamówiony według Wawelskiego.
Ja chyba jedyny obszar zdjęć
Herbu i odbierze argument nie do bicia i tłumaczy ręcznie, co zobaczyć wolno. Tym razem już wątpliwości nie było. No. Bardziej znany z tej ekipy jest hetman Janusz Radziwiłł. No pech chce młody człowiek w XVII-wiecznej głowach. W sypialni króla zaczął się pożar zamku wawelskiego. Spaliło nam się dwa z trzech mieszkalnych skrzydeł. Który był siedzibą rodziny Radziwiłłów i odwzorowaliśmy to płatesowi plafonu. I malarstwo jest malowane właśnie.
Czy tu, przepraszam, czy tu na ścianach jest ta
Fajnie wychodziło na skórze, ale jeśli chodzi o fantazję, realistycznie namalowany widok XVII-wiecznego Wawelu. Bo proszę Państwa, Wawel to góra.
I ten portret, proszę Państwa, trzymają dwaj synowie króla. To jest Jakub, to Konstanty, królowa Maria Kazimiera, jedyna córka pary królewskiej i najmłodszy z synów Aleksander mało elegancko paluchem pokazuje na tych opadających wodach. Natomiast cała rodzina należą w hołdzie dziękczynnym. Absolutnie nowej odsłonie, jako pierwszy chorochiew koronacyjną trzeciej żony Zygmunta Augusta, królowej Katarzyny z dynastii. Tadeusz Czacki, przyjaciel księżnej Izabeli Czartoryskiej, stwierdził, że co innego zobaczyć, a co innego słuchać plotek. Właściwie nie wiem, na co patrzeć, czy na konia, czy na żeńcę. Tutaj macie Państwo polską szablę batorówkę. Dwa w jednym, czyli mamy broń kłująco-tnącą. Możemy zadać kłutą ranę, ale możemy też być bardziej konkretni i przeciąć dość poważnie. Ostatnia rzecz, którą usłyszał za życia król Michał Korybut Wiśniowiecki, to to, że Jan Sobieski hetman pokonał wojska tureckie w bitwie pod Chocimiem i Chocim znowu jest nasz po 50 latach. Król krótko później zmarł. No, pod Wiedniem król obronił Europę. No, doszedł do wniosku, że lepiej na cudzym walczyć, niż za chwilę mieć z powrotem Turków u siebie, nie?
No tak jak ten. Na szyi? On go na szyi? Na 30. A co kosztują ile?
Może taka, z 24 złotymi polskimi monetami. Takich arrasów król ma 5. 3 są w niezłym stanie i poczekają.
Ja no, zrobię zdjęcie.
No, od początku i nawet nowe miejsce, czyli katedrę wawelską. Więc zaczyna się nerwowe poszukiwanie po rodzinie Piastów miecza, którego jako kolczyk znaleziony na Wawelu na rodzinie.